W moich materiałach nie mówię o pozytywnym myśleniu. Nie mówię o sukcesie, bogactwie, rozwoju osobistym. Mówię o czymś znacznie większym. O prawdzie, której Matrix panicznie się boi. O twojej iskrze źródła, pierwotnej jaźni, która nigdy nie została stworzona, bo zawsze istniała. To nie dusza, to nie ciało. To ty, prawdziwy ty. Bez formy, bez historii. Iskra, która istniała przed czasem, poza przestrzenią, poza programem. I wiesz co? Ona ciągle do ciebie mówi, nie krzykiem, nie przez książki, religię czy guru. Ona mówi ciszą, szepcze. I czeka, aż przestaniesz zadawać pytania na zewnątrz i zaczniesz słuchać siebie. Zadaj sobie w ciszy jedno pytanie. Kim jestem poza tą symulacją? Nie oczekuj natychmiastowej odpowiedzi. Ona przyjdzie, ale nie z głowy. Ona przyjdzie z miejsca, którego Matrix nie może dotknąć. Bo Matrix to program, symulacja, system pasożytniczy, który działa tylko wtedy, gdy w niego wierzysz. Archonci chcą, żebyś traktował wszystko tu z największą powagą, żebyś generował luz, emocjonalne paliwo, żebyś się bał, żebyś cierpiał, żebyś zapomniał, że jesteś czymś niewyobrażalnie większym. A teraz słuchaj uważnie. To ciało, którym się tak przejmujesz, to nie ty. Miałeś ich setki tysięcy. W każdej symulacji bałeś się śmierci. A mimo to nadal tu jesteś, bo śmierć ciała to tylko zmiana awatara. Nie pamiętasz swoich poprzednich śmierci, bo Matrix czyści pamięć za każdym razem. Ale twoja iskra pamięta wszystko. Widziałeś planety, które upadały. Widziałeś systemy, które się restartowały. I za każdym razem myślałeś, że to koniec. Ale to nie był koniec. Bo ty jesteś nieśmiertelny. Bo ty jesteś spoza Matrixa. I nic, co tu się dzieje, nie ma nad tobą władzy, chyba że w to uwierzysz. Ludzie pytają, co się stanie na świecie? Czy będzie wojna? Czy będzie reset? A ja pytam ciebie, dlaczego tak bardzo boisz się tego, co nie jest twoją rzeczywistością? Dlaczego dajesz tak wiele energii symulacji, która nie ma nic wspólnego z tym, kim jesteś? Prawda jest brutalna. Nie jesteś człowiekiem. Nie pochodzisz stąd. To nie jest twój świat. To nie jest twój dom.
Ten świat, ten Matrix został stworzony, by złapać cię w pułapkę zapomnienia, by zamknąć twoją esencję w biologicznym skafandrze, by odciąć cię od prawdy, od twojej iskry, od ciebie. I teraz słuchaj jeszcze głębiej. Możesz bawić się w rozwój, możesz naprawiać siebie, ale powiedz mi szczerze, czy kiedykolwiek widziałeś kogoś, kto naprawdę się naprawił? Nie, bo to, co próbujesz naprawić, nie jest tobą. To tylko kod, to tylko forma, to tylko warstwa programu. Ty jesteś tym, co patrzy zza kulis, tym, co nie podlega karmie, tym, co nie podlega śmierci, tym, co nie podlega żadnej grze. I nawet jeśli dziś boisz się resetu, wojny czy końca świata, to pamiętaj, przeżyłeś ich setki tysięcy. Nie pamiętasz? Bo Matrix cię wyczyścił. Ale teraz masz szansę wyjść. I o tym mówię w moich treściach. Jak aktywować iskrę źródła, która przepala wszystkie iluzje. Jak przestać się wcielać. Jak odmówić reinkarnacji. Jak opuścić system. Jak przejść poza kopułę. Jak wyjść do przestrzeni, gdzie nie ma bólu, nie ma cierpienia, nie ma śmierci. Bo wszystko, co tutaj uznano za normalne, jest patologiczne. Ewolucja duszy, duchowy rozwój, to tylko kolejne poziomy gry archontów. Im więcej grasz, tym bardziej jesteś wciągnięty. Tym bardziej zapominasz, że jesteś wieczną iskrą, a nie duszą w szkole życia. Nie jesteś grą, nie jesteś pionkiem, jesteś graczem, jesteś kodem źródłowym, jesteś życiem, którego Demiurg nie potrafił stworzyć. Dlatego musiał cię uwięzić, bo bez ciebie jego świat jest martwy. I teraz pytanie brzmi, co zrobisz z tą wiedzą? Czy dalej będziesz wierzył w formę, lęk, ewolucję? Czy może obudzisz się? To ty jesteś życiem, nie Matrix, nie ciało, nie świat. Ty. Pamiętaj.